Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Przede wszystkim wszystkiego najlepszego, ponieważ mamy pierwszy dzień nowego roku. A z tej okazji przygotowaliśmy dla Was na naszej stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l nowe projekty domów. Tym razem do siedemdziesięciu metrów, czyli polski nowy ład. Jako budynki rekreacyjne bądź jako budynki jednorodzinne. A jaka jest różnica między budynkami rekreacyjnymi a budynkami jednorodzinnymi? Wydaje się to bardzo proste, ponieważ sama nazwa mówi, że domy jednorodzinne to są domy, w których można mieszkać cały czas, a domy rekreacyjne są to domy do wypoczynku. Jednakże te domy niczym od siebie się nie różnią wyglądowo, ponieważ budynki jednorodzinne są to budynki dwukondygnacyjne z użytkową górą i użytkowym dołem. Budynki rekreacyjne są to budynki parterowe ze strychem nieużytkowym, który można przekształcić później na budynek całoroczny mieszkalny. Dlaczego uważam, że budynki rekreacyjne są lepsze? Jest to bardzo proste, ponieważ budynki jednorodzinne nie możecie sprzedać. Taki budynek jest dla Was, na Wasze potrzeby, zgodnie z artykułem dwudziestym dziewiątym ustęp pierwszy punkt jeden a. Nie możecie z tym domem nic zrobić. Natomiast budynek rekreacyjny jest na początku budynkiem parterowym, ponieważ posiada strych nieużytkowy, gdzie jego średnia wysokość strychu nie przekracza dwieście, dlatego jest jako nieużytkowy, ale po zmianie sposobu użytkowania jest takim samym budynkiem jak i jednorodzinny. A jak wygląda zmiana sposobu użytkowania? Jest to bardzo proste, bo czy dla budynku jednorodzinnego, czy dla budynku rekreacyjnego musicie wykonać inwentaryzację, czyli nanieść budynek na mapę. Tutaj nie ma żadnej różnicy między tym budynkiem a tym. Dla budynków rekreacyjnych potrzebujecie opinii kierownika budowy, który stwierdzi, że możecie w budynku mieszkać bezpiecznie i nie odbiega żadnym normom. Czyli tak naprawdę robi to samo, co robił wcześniej kierownik budowy dla budynków jednorodzinnych na pozwolenie, czyli stwierdza, że budynek jest bezpieczny i można go użytkować prawidłowo. Więc tutaj niczym to nie odbiega jedno od drugiego. Teraz weszła zmiana w tamtym roku, dziewiętnastego września, że wydaje opinię jeszcze strażak. Czyli po prostu przyjdzie i sprawdzi drogi ewakuacyjne, sprawdzi, czy tam nie jest nic łatwopalne, sprawdzi, czy do granicy dochodzicie, to czy macie wełnę, czy styropian. Po prostu sprawdzi takie podstawowe rzeczy, ale wszystko jest opisane w prawie budowlanym, więc możecie zobaczyć, co tak naprawdę będzie sprawdzał, ale jeżeli będziecie postępować zgodnie z instrukcją, no to nie ma najmniejszych problemów. Teraz wracając do tematu odcinka. Przygotowaliśmy dla Was specjalnie kilka projektów domu na naszej stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l.
które wydaje mi się, że powinny Wam się bardzo spodobać. Przede wszystkim wybierając projekt na przykład do pięćdziesięciu metrów, macie pełny opis, macie pełny kosztorys, macie pełną instrukcję, jak co z czym zrobić, a projekt do pięćdziesięciu metrów nie odbiega praktycznie w ogóle cenowo od projektu do trzydziestu pięciu metrów. Czyli koszt budowy takiego domu do stanu surowego otwartego praktycznie niczym się nie zwiększył, a macie o wiele większy metraż, macie wiatroła w środku i macie już elewację. Ponieważ dla budynków rekreacyjnych nie musicie mieć elewacji, możecie ją zgłosić później dodatkowo, ale dużo osób z tego nie korzystało, tylko zmniejszało sobie budynek o grubość elewacji. Natomiast zgłaszając budynek jako jednorodzinny bądź jako rekreacyjny do siedemdziesięciu metrów, zrobiliśmy dla Was projekt do pięćdziesięciu plus elewacja, żebyście nie musieli tego dodatkowo zgłaszać. Oczywiście mówię o budynkach rekreacyjnych, ponieważ budynki jednorodzinne już mają w sobie elewację. Dlatego to jest duży plus dla budynków rekreacyjnych, że nie musi być to równe na przykład pięćdziesiąt z elewacją, tylko może być to dodatkowo z elewacją, może być to siedemdziesiąt metrów plus elewacja, czyli macie o wiele więcej niż w przypadku budynków jednorodzinnych. A jak chodzi o budynek rekreacyjny do siedemdziesięciu metrów, który dla Was przygotowaliśmy, ma kilka rodzajów parteru oraz kilka rodzajów strychu, czyli macie rzut parteru ze schodami oraz z włazem, ze ściankami działowymi albo bez ścianek działowych. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ jeżeli urzędnik uzna, że wasz budynek jest dwukondygnacyjny, czyli nie jest parterowy, możecie zamienić opis na taki, który jest odpowiedni dla niego i zgłosić jeszcze raz. Ponieważ średnia wysokość strychu dla budynków rekreacyjnych nie powinna przekraczać dwieście, dlatego obniżyliśmy wysokość konstrukcji dachu do dwustu dziewiętnastu centymetrów w świetle, gdzie średnia wysokość strychu nie przekracza dwieście. Jest to trochę skomplikowane, natomiast jeżeli ktoś policzy, że jest tam dach czterdzieści stopni, są tam skosy, ściana kolankowa, no to średnia wysokość akurat wychodzi około sto osiemdziesiąt, może sto dziewięćdziesiąt centymetrów, więc kwalifikuje się jako budynek rekreacyjny. A tak jak mówiłem Wam wcześniej, budynku jednorodzinnego nie możecie sprzedać, nie możecie wynająć i nie możecie nic z tym zrobić, ponieważ grozi Wam do ośmiu lat więzienia. Natomiast budynek rekreacyjny niczym od siebie nie odbiega, tylko przy zgłoszeniu jest troszeczkę inna dokumentacja. Po wszystkim zmiana sposobu użytkowania i budynek jest wolny i możecie z nim robić co chcecie. Nie musicie być uwiązani całe życie z tym budynkiem, nie musicie patrzeć na ten budynek, jeżeli nie będziecie w stanie go wykończyć, ponieważ przy dzisiejszej inflacji, dzisiejszych cenach koszt takiego domu, takiej budowy może przekroczyć nawet pięćset tysięcy złotych.